Dzisiaj u mnie zupka zacierkowa dla Iwka, mąka orkiszowa. Już mi się kończy, zostało mi tylko dwa wiaderka chyba, czy jedno. No, czas zamówić, bo mąka orkiszowa sprawdza mi się we wszystkim, wszystko się udaje. Nie wiem, czy akurat od tego człowieka, ale ona jest najlepsza. No kiedyś na przykład nie potrafiłam zrobić takich tych zwykłych moich bułek, a teraz, wiecie, wszystko wychodzi, dziwne aż, nie? No i tak, ciut wody, jajeczko, robimy kluseczki lane, mąka, zobaczymy, dwie łyżki. No i mieszamy po prostu. Zaraz wezmę tu jakąś łyżkę. Trochę soli. Mąka orkiszowa moim zdaniem jest najlepsza. Naprawdę. Wiecie co, ja zrobię z dwóch porcji, bo myślę, że tu będzie za mało tych zacierek na tą zupę. No, kończę, robię to samo, dodaję jeszcze jedno jajko i będą dwie porcje po prostu. No i co? Oj, chyba jakoś tak dziwnie stoicie tu. Na rosołek. Tutaj jest rosół. Marcheweczka w kosteczkę. Trochę szpinaku pokrojonego. Ziemniaki w kostkę. No i co? No i gorący. Gorący rosołek. Ojej, zaraz mi tu pospada. Moczymy w gorącej wodzie. Ja chcę takie nie za duże i po prostu lejemy. Nie za duże, nie za małe. Takie mniej więcej.
Ja już wiecie co, nie mogę się doczekać tej zieleniny, tego wszystkiego. Że ja sobie pójdę do ogródka i sobie zerwę i będę miała. Po prostu ja już się tego nie mogę doczekać. Te kluseczki będą takie nierównomierne, jak to takie lane. Także dzisiaj zupka zacierkowa. Taka dla dzieci, delikatna. I zapowiadają znowu śniegi. Ja nie wiem, co to będzie. Ja muszę tego jałowca mojego związać, żeby on był taki skupiony w sobie, bo znowu mi się rozwali. Znowu będę musiała go reanimować, co mi się nie widzi, a jałowca muszę mieć, wiecie. Kuleczki z jałowca zdrowe do mięs, wędlin, prażonek. Sam raz. O. Przemieszamy, zobaczymy, jak to wygląda, czy nie za dużo. No, jeszcze trochę można. Jeszcze trochę można dać. Widziałam młodą pokrzywę, zaraz idę i ją zerwę. Dobra, myślę, że starczy. Podgotowujemy troszeczkę. Niedużo, o. Tak zupka wygląda.
O. Swojskie jajeczko, mąka orkiszowa, troszkę wody, niedużo, bo jak nie dacie wody, to wtedy będą one większe, a tak to po prostu są ciut mniejsze takie. O. I tyle, zupka gotowa. Camembert mam taki zwykły, oliwa, zioła, majeranek jeszcze, pomidorki koktajlowe, sherry, jakie tam macie, czosnek i oliwki czarne, bagietki trochę, bagietki, bułeczki. <clears throat> Co jeszcze? Aha, pomidory. Pomidory zaraz. Jak one? Suszone pomidory. Suszone pomidory zostały mi, muszę już je zużyć. Czas najwyższy. No i otwieramy, działamy.
Wstawiamy do piekarnika 200 stopni. Kilka minut patrzymy, aż się ser rozpuści. Wiecie co? To jest lepsze niż dobre. Naprawdę. Polecam Wam. Polecam Wam serdecznie. Można moczyć sobie bagieteczki. No kurczę. Nie jest za mdłe, bo pomidorki dają trochę kwasoty. Mega, polecam. 3 dni temu myłam szybkę. Naprawdę wzięłam szczotkę, taką dosyć mocną i po prostu szorowałam no z detergentem tą szybę. Ryjek ma tak to do siebie, że po prostu no, źle tam, wiecie, no połowy tego nosa nie ma. On tam źle musi coś tam mieć, że mu to inaczej filtruje powietrze niż trzeba. No i po prostu robi mi takie buby. <clears throat> Codziennie praktycznie smarknie, dlatego że on siedzi tu bardzo często, <laughs> prawda? Dostał jedzenie, dostał pół piersi kurczaka. On siedzi, bo on chce się przytulać, wiecie, no. Ja niestety nie jestem w stanie go wziąć do domu, bo już mam w domu 2 koty i 3 psy. A teraz <clears throat> bierzemy się za przesadzanie roślin i powiem Wam, jaki jest najlepszy nawóz do kwiatów. Tani, najtańszy na świecie chyba. Co ja tu mam? No mam skrzydło kwiaty. Tego sobie ostatnio kupiłam, skrzydło kwiata. Ten pomsta nieba, do nieba. Kawa. Kawa to samo. Usycha mi biedna, nie wiem. No. Ziemię to mam taką z mrówki. Ja sobie kupiłam jakiś czas temu i tak leżała. Fiołeczki mam, rodzinę fiołków. Uwielbiam fiołki. One są przeróżne. Są różowe, nakrapiane, fioletowe, jasny róż z ciemnym różem. Ale Koty. Koty mi wykończyły. Dokładnie moja niunia, ona czasami sobie lubi tak podjeść jakiegoś kwiatka. Dlatego nie mam takiej hedery, na przykład trujących niemą kwiatków, no bo boję się, że ona, wiecie, wciągnie i będzie po zabiegu. No to tak, to muszę przesadzić. A jaki nawóz? Już Wam mówię. Stosuję go co 2 tygodnie, to jest 5 litrów. 5 litrów ciepłej wody. I co robimy do tej wody? Ano, wkładamy pół kostki drożdży na 10 litrów, cała kostka, a na 5 litrów połowę, prawda? No i co robimy? O, po prostu. Najlepiej taką cieplejszą wodę, no i czekamy, aż się rozpuści to. Mieszamy. Odstawiamy na godzinę, niech one troszkę zaczną pracować. Ja nie mówię, żeby one tu się przejadły, bo drożdże potrafią się przejeść, przegryźć, ale to rozpuszczamy i ja co 2 tygodnie tak stosuję takie mieszanki. W zimę to wiecie, to moje kwiaty to są w stanie spoczynku, ale wiosna, lato, wszystko cały czas mam co 2 tygodnie właśnie robię taką odżywkę. No to pobudza wzrost, przede wszystkim odżywia, bo to zaraz ktoś mnie woła. No to wracamy. Pobudza roślinę do... Wzmacnia po prostu układ korzeniowy, wzmacnia, przez to jak układ korzeniowy wzmocni roślince, więc ona więcej pobiera sobie wartości, które są jej potrzebne. No i tak odstawiamy na godzinę to i podlewamy. Słuchajcie, ja w tamten sezon to jak wsadziłam sobie jednego kartofla wsadziłam, a dwa krzaczki mi wyrosły tak sobie. Po prostu dziko w ogródku. W ogóle dziwne rzeczy się działy, bo przecież pieczarki to miałam praktycznie całe lato w tym ogródku. Więc nie wiem, o co chodzi, no ale podlewałam takim roztworem ziemniaki, dodatkowo pomidory i pryskałam tym pomidory. Jeżeli coś na roślinach jest, to dodajecie do tego trochę mydła i wtedy też pryskacie i jest ok. W sensie, jeżeli chodzi o pasożyty, jakieś szkodniki, a żeby uchronić rośliny przed tą zgnilizną, <clears throat> na przykład te pomidory, to ja pryskałam właśnie tym. Odstawione to było tak samo jak teraz.
No, to chyba tyle. To jest najtańszy nawóz w tej chwili. Tak. Co 2 tygodnie polecam Wam to zastosować. Bardzo dobry efekt daje, szczególnie tak na wiosnę, jak te rośliny są takie wygłodniałe. Także ja dzisiaj kończę. Słuchajcie, otworzyli mi Action i jak ja się ucieszyłam, dlatego że ja już może nie będę musiała zamawiać tych moich różnych gadżetów do malowania, nie malowania, do moich tworów. Zobaczę tam, co tam jest. Może coś mi się uda nagrać, ale dzisiaj to pewnie będą tłumy, więc... No, także dziękuję za oglądanie. Oglądajcie moje reklamy, <laughs> bo to głównie z tego na taczkę będę miała. No. Także tak. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.